Cześć, siemanko, witam Was. Dzisiaj zapraszam Was na ostatni już e, czwartą e, część e, z otwierania mini boxa z Road to Euro dwa tysiące szesnaście. Taki boksik, e, przypomnę, e, zawierał dwadzieścia cztery saszetki. Mi do otwarcia zostały e, już sześć ostatnich, także boksik na razie już idzie leżeć na bok. No i mamy sześć ostatnich saszetek. Jeszcze w tak, w ramach przypomnienia, w ostatnim odcinku trzeciej części trafił mi się dwie mega karty. Jeżeli ktoś by nie wiedział, to były to dwa game changery. Jak ktoś chce, to może sobie cofnąć i zobaczyć ten odcinek, bo naprawdę warto. No a my już przejdziemy do ostatnich sześciu saszetek. Choć na pewno nie na moim kanale, bo e, powiem wam jeszcze tak szczerze, że zamówiłem sobie jeszcze mm, puszki, mm, blistry, także będzie e, w tygodniu sporo rzeczy do otwierania. No a my tu na razie zajmiemy się tymi saszetkami. I mamy tu tak, e, Hugli, to jest z Norwegii zawodnik. Dalej Ibisevic, Bośnia. Kampl z Słowenii, tak jest. O, tam już wi-, <laughs> he, tam już wiem, co będzie z tyłu. No a my tu mamy jeszcze ze Szwecji Zengina, a popatrzcie, nie no, ja pierniczę, ale strzał, goalstopper, mój trzeci już goalstopper, ale widzicie, kto to jest? Oczywiście na piersi biało-czerwony orzełek. Jest to oczywiście Wojciech Szczęsny z Arsenalu Londyn, nasza podpora reprezentacji. Goalstopper Wojciech Szczęsny, naprawdę świetna karta. Aż się serce raduje, jak widzi się Polaka w biało-czerwonym stroju. No naprawdę świetna karta, musicie mi przyznać. Wow! Pierwsza saszetka już taki strzał. Naprawdę jestem mega, mega zadowolony. Tu jeszcze Janko z Austrii. Jeszcze pięć saszetek, ale już jest naprawdę... Jak już jest Wojciech Szczęsny, to już jest naprawdę mega.
Dalej mamy tak. Pereira z Portugalii. Bonucci z Włoch. Nie kojarzę, żebym miał tego zawodnika. Dalej Juraj Kucka z Słowacji. Tak jest. O, Puzelek z tej Turcji. Fajnie. O, karta Dynamo. Jest to James Milner. Nie miałem tego zawodnika. Super. Dynamo mi się trafił. Jest to chyba mój czwarty Dynamo. Fajnie. No a my tu mamy jeszcze Buffona. Buffona też nie kojarzę, żebym miał. To jest oczywiście karta bazowa, no ale fajnie. Mam nadzieję, że te bazówki szybko wpadną. No i lecimy. Trzecia saszetka. Eee, Stanku z, z Rumunii. Joe Hart, Anglia. Eee, Cezar z Słowenii. Z, e, logo Suomi, czyli Finlandii. E, dalej mamy, o proszę, Fans Favorite. Mi się te fansy bardzo podoba, podobają, no ale to niestety jest moja już powtórka, Basti Schweinsteiger. Fajna karta, ale powtórka niestety. No i mamy tu jeszcze Daniego z Portugalii. Jedziemy dalej. Siwok z Czech. O proszę, kolejny Polak. Już e, trzeci, właściwie już czwarty, bo oczywiście trafił mi się wcześniej jeszcze w tym odcinku Szczęsny. A tu mamy Łukasza Piszczka, naszego obrońcę z Borussii Dortmund. No świetnie. Także ta drużyna już Polski się powoli zbiera. A tu mamy dalej tak, Kozacika z Słowacji, Puzelek z tej mm, Szwajcarii. Drugi już dzisiaj. I tu mamy, patrzcie, drugiego już dzisiaj golstopera. Subasic tym razem jest to z Chorwacji. Mamy super. Już to jest mój chyba już czwarty golstoper, z tego co dobrze kojarzę. I tu mamy jeszcze mm, Forda z Irlandii. No i do końca już zostały mi dwie saszetki.
tego mini boksika. No i zobaczymy, czy będzie jeszcze coś fajnego. No ale już jestem naprawdę mega zadowolony, bo między innymi weszły mi dwa Game Changery w tym boksiku, także jest super. Tu mamy tego Sokratisa Papastopoulosa, co można sobie na tym nazwisku naprawdę język połamać. Dalej mamy tak, Begović z Bośni, Tadić, Serbia. O proszę, logo kolejne, tym razem jest to Czech Republik, czyli Czechy. Drugie już logo. O! Mamy One to Watcha, tego One to Watcha nie miałem. Jest to Eder z Portugalii, no super są te One to Watche. Z przodu sylwetka zawodnika, z tyłu mamy kontur y, kraju, a z tyłu jeszcze dalej flagę. Musicie przyznać, że fajnie wykonane są te karty One to Watche. W ogóle jak wszystkie te karty mi się z tej edycji bardzo podobają. No, mamy jeszcze Griezmanna na bazówce. No i ostatnia saszetka już z boksika. No i co my tu mamy? Andrea Pirlo, super naprawdę. Pirlo chyba nawet nie miałem na bazówce, ale super, że mi się trafił. Da, y, David Alaba z Austrii, świetnie. Xhaka ze Szwajcarii. Puzelek kolejny, tym razem jest to Grecja. Tu mamy jeszcze, o proszę, Rising Star, Paco Alcacer, ale to jest chyba moja już niestety powtórka. No ale te Risingi też są bardzo fajne. No i dalej mamy jeszcze, oha! Nie no, super, już czwarty Polak mi się trafił. Sebastian Mila na koniec boksa mi wskoczył. A więc e, teraz zawodnik Lechii Gdańsk. A więc zawodnik reprezentacji Polski, super naprawdę, nasz bohater meczu z Niemcami. E, gracz oczywiście ekstraklasy, nie no, super strzał. E, weszło mi w tym odcinku dwóch Polaków. No i oczywiście na bazówce, no i oczywiście jeszcze Szczęsny mi wszedł na golstoperze, super karta. No a ja podsumowując już tego boksika, mini boksika, który otwierałem, ten mini boksik zawiera dwadzieścia cztery saszetki. Zazwyczaj boksy zawierają pięćdziesiąt. Czy warto takiego boksika kupować? Myślę, że jednego warto kupić z tego względu, że cena takiego mini boksa to jest dziewięćdziesiąt złotych, natomiast zwykłe boksy kosztują dwieście złotych. A myślę, że jednego warto kupić, Z tej edycji większej ilości takich boksików raczej się nie opłaca kupować, bo w takich boksikach nie ma kart limitowanych, a lepiej kupić na przykład puszkę czy blister, tam mamy limitki. Także ja już powiem Wam szczerze, że do mnie jadą właśnie puszki i te blisterki z tej edycji, także już na dniach, być może nawet jutro będą filmiki znowu z Road to Euro, także będzie się działo. Ja już Was bardzo serdecznie zapraszam na te odcinki. Jeżeli nie chcecie zgubić, to możecie mi dać suba. Bardzo będę z tego zadowolony. Także bardzo serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam już Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.